Cześć dzieci! Cześć! Cześć Zuziu! Cześć Leonku! O, widzę, że przyniosłaś dzisiaj coś na naszą łączkę. Tak, przyniosłam moją piłeczkę. Ale fajnie! To gramy? Oczywiście. Rzucam. Uwaga! Hop! Złapałem! Brawo! To teraz ja rzucam. Dobrze. Rzucam. Hop! Złapałam! Super, brawo! A wiesz, Zuziu, że ja też mam piłeczkę? O, naprawdę? Pokażesz mi? Dobrze. Dzieci też chcecie zobaczyć? Myślę, że też chcą. Pokaż nam piłeczkę. Zobaczcie. Ale fajna! Twoja piłeczka jest duża, a moja mała. Zobaczcie. Tak, bo są różne rzeczy. Mogą być rzeczy duże albo małe. Aha. O, o, moja rzeczywiście jest dużo mniejsza niż twoja. Mhm. A zobacz, Zuziu, rozejrzyj się. Na naszej łączce są jeszcze inne rzeczy, które są duże i małe. Popatrz, ja odłożę piłeczkę. Dobrze. Mm, mm, chyba nie widzę. No, przyjrzyj się dobrze, na kwiatki popatrz. O, widzę! Te kwiatki tutaj, one są duże, a te są malutkie. Zgadza się. A pamiętasz, jak się nazywają? Mm, tak, pamiętam, pamiętam. Żonkile. Bardzo dobrze, brawo. A popatrz, czy widzisz coś jeszcze, co jest duże i małe? Może dzieci ci pomogą. Pomożecie Zuzi? Pomóżcie mi. Mm, mm. O, widzę, widzę. Co takiego? Zobacz, chmurki. Ta chmurka tutaj jest mała, a ta tutaj jest duża. Zgadza się. Super! Ale fajna zabawa. Dzieci też się możecie pobawić tak w domu i poszukać rzeczy dużych i małych. To do zobaczenia!